Witam serdecznie Państwa na kolejnym naszym spotkaniu. Dzisiaj będziemy rozmawiali o programach, które służą zniewoleniu społeczeństw. Bardzo często słyszymy w naszych mediach: przegrał walkę z rakiem. Dlaczego światowy system manipulacji używa takiego właśnie, a nie innego zestawu słów na określenie czyjejś śmierci z powodu raka? Czy dobór takich właśnie, a nie innych kodów fonetycznych jest przypadkowy? Media są jedynie tubą propagandową tego systemu, który ma doskonale rozpracowane techniki skutecznej kreacji i perswazji, przemożnego wpływu na masy, czyli mamy do czynienia z socjotechniką. Socjotechnika posługuje się pewnymi kodami werbalnymi oraz wizualnymi. Podstawowe metody socjotechniczne to na przykład perswazja, o której mówiłem przed chwilą, manipulacja czy intensyfikacja lęku. Przegrał walkę z rakiem. Jest jednym z na- najmocniejszych manipulatorskich, socjotechnicznych kodów werbalnych. Jego moc ma tak naprawdę na celu wielopoziomową destrukcję istoty ludzkiej i wspiera się na dwóch filarach. I tak, pierwszy filar. Na ustawieniu istot ludzkich w fałszywym paradygmacie z chorobą, podczas gdy z chorobą walczyć nie trzeba, gdyż po pierwsze choroby nie istnieją, tak zwana choroba jest tylko sygnałem organizmu informującym o pewnej dysharmonii w przepływie energii najpierw na poziomach subtelnych ludzkiego biopola, a następnie w ciele fizycznym. A skoro choroby nie istnieją, to walka z nimi jest krojeniem nożem tęczy, czyli stratą czasu, cennej ludzkiej energii oraz finansowych zasobów pacjenta.
Po drugie, walcząc z czymś, nadajemy temu moc. Wyposażamy to coś w siłę. Kiedy zaczynamy walczyć z wiatrakami, to te wiatraki naprawdę zaczynają w naszym umyśle żyć własnym życiem i z czasem mogą się stać naprawdę groźne. Doskonale wiedzą o tym terapeuci klientów z paranojami, urojeniami i obsesjami. I światowy system manipulacji, manipulacji kodujący w istotach ludzkich i społeczeństwach dogmat o chorobie i walce, z nią taki właśnie globalny obłęd tworzy. I drugi filar wspiera się na zamknięciu ludzkiej świadomości w manipulatorskim dogmacie o nieuleczalności pewnych chorób. A chorób, a chorób nieuleczalnych nie ma. Wszystko jest do wyleczenia. Amerykański naukowiec, słynny komórkowiec, twórca nowej biologii, profesor Bruce Lipton, udowodnił, że to nie geny nas determinują, lecz że jest dokładnie odwrotnie. To one same są programowalne i zależne od czystości i siły ludzkiego umysłu. Aby uzupełnić wiedzę w tym zakresie, zapraszam Państwa na stronę internetową Fundacji w w w kropka zdrowie i życie kropka e u, zakładka artykuły Bruce Lipton o samorozwoju oraz Money and Energy. Nasze geny programujemy na co dzień swoim aktualnym poziomem świadomości, a więc dotychczas nabytą wiedzą, systemem przekonań, doświadczeń oraz wiarą.
Chodzi więc jedynie o siłę umysłu, wiarę i system przekonań konkretnego pacjenta oraz znajomość coraz bardziej dostępnej w internecie rzetelnej wiedzy, jak również idzie o konkretne techniki prac nad przywróceniem ogólnoustrojowej harmonii na wielu mniej lub bardziej subtelnych, energetycznych poziomach istoty ludzkiej. Jeśli jednak człowiek się uprze i uwierzy w ten sączący się z medialnych głośników jad, jest ugotowany, a cel medialnej manipulacji spełniony. I o to w tym wszystkim właśnie chodzi. Nie dajmy się więc złamać i zniewolić i śmiało sięgajmy do wiedzy głębszej, bardziej zaawansowanej, choć przed pospólstwem przez system ukrywanej, nam jednak jak najbardziej dostępnej, między innymi w nieprzebranych głębiach internetu. To na tyle, co chciałem dzisiaj Państwu przekazać. Dziękuję serdecznie za uwagę i do usłyszenia na następnym naszym spotkaniu. Kłania się Kazimierz Szafranek.